Dzień dobry, chciałbym Państwa bardzo serdecznie zachęcić do obejrzenia krótkiego filmu prezentującego walory naszej pięknej gminy Jabłonna, w której warto inwestować.
Gmina Jabłonna to nowoczesna mazowiecka gmina wiejska położona zaledwie dwadzieścia dwa kilometry od centrum Warszawy. Gmina ma charakter osadniczy, usługowy i rekreacyjny, jednocześnie będąc przyjazną małym i średnim przedsiębiorcom. Gmina Jabłonna znana jest z atrakcyjności turystycznej, głównie dzięki dużej liczbie ścieżek rowerowych, czystemu powietrzu oraz przepięknemu brzegowi rzeki Wisła, do której przylega gmina. Na naszym terenie znajduje się bogata baza ośrodków sportu i rekreacji, w tym pole golfowe, stadniny konne i pola tenisowe, sprzyjające turystyce i rekreacji. Gmina Jabłonna leży w środkowej części województwa mazowieckiego, w powiecie legionowskim. Gmina graniczy na południu z miastem stołecznym Warszawą, na zachodzie z miastem Nowy Dwór Mazowiecki, na północy z gminą Wieliszew, na północnym wschodzie z miastem Legionowo, na wschodzie z gminą Nieporęt. Jej obszar ma wydłużony kształt o osi zbliżonej do kierunku wschód-zachód. Ośrodek administracyjny gminy, wieś Jabłonna, przylega do granicy Warszawy oraz miasta Legionowo, a jej odległość od Nowego Dworu Mazowieckiego wynosi piętnaście kilometrów. Układ komunikacyjny wiążący gminę z otaczającymi obszarami i resztą kraju stanowią droga krajowa numer sześćdziesiąt jeden Warszawa-Augustów, droga wojewódzka numer sześćset trzydzieści Jabłonna Nowy Dwór Mazowiecki, linia kolejowa relacji Warszawa-Legionowo Nowy Dwór Mazowiecki-Gdańsk z przystankiem w Chotomowie. Warto zaznaczyć, że gmina posiada bezpośrednie autobusowe połączenie z Warszawą poprzez linie autobusowe numer siedemset dwadzieścia trzy oraz siedemset trzydzieści jeden oraz linię nocną N sześćdziesiąt trzy. W odległości trzydziestu minut drogi znajduje się mazowiecki port lotniczy w Modlinie. W czterdzieści pięć minut dojedziemy natomiast do lotniska Chopina w Warszawie. Dla posiadaczy lekkich samolotów dostępne są lotniska Warszawa-Babice oraz Hrycynno. Powyższe tworzy korzystne warunki rozwoju biznesu, łatwości dojazdu dla pracowników i specjalistów, łatwe możliwości komunikacji i współpracy z klientami. Powierzchnia gminy wynosi prawie sześć i pół tysiąca hektarów.
Największy udział w powierzchni gminy mają użytki leśne i grunty zadrzewione. Na naszym terenie ulokowało się również sto dziesięć spółek prawa handlowego. Dochody budżetu gminy wynoszą prawie sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Wydatki gminy wynoszą sto siedemdziesiąt sześć milionów złotych. Na terenie gminy zameldowanych jest prawie dziewiętnaście tysięcy osób. Gros z nich to wykształceni specjaliści, którzy zamieszkują z rodzinami tereny podmiejskie. Warto wspomnieć, iż nasza gmina ma trwały, wysoki wzrost ludności, który w ubiegłym roku osiągnął poziom dwa przecinek dwa procent rocznie. Jak widać zatem, gmina Jabłonna jest stabilnym, dobrze usytuowanym na terenie Mazowsza partnerem z potencjałem dalszego dynamicznego wzrostu. Proponowany Państwu teren inwestycyjny to kilkanaście działek o łącznej powierzchni prawie dwudziestu hektarów, które przedstawiliśmy w kilku możliwych strefach, zlokalizowanych wokół Centrum Badawczego P A N, Konwersja Energii i Źródła Odnawialne, w skrócie K E Z O. Centrum jest najnowocześniejszym w Polsce i jednym z najnowocześniejszych w Europie laboratoriów badawczych zajmujących się energią odnawialną. K E Z O jest zapleczem laboratoryjnym dla innych placówek naukowych P A N, wyższych uczelni, jednostek badawczo-rozwojowych oraz zapleczem dla sieci naukowych specjalizujących się w konwersji energii ze źródeł odnawialnych. Obszar czternaście U N łamane na U plan zagospodarowania przestrzennego ukierunkowuje na teren zabudowy usług naukowo-badawczych z towarzyszącymi usługami. Składa się on z pięciu działek, łącznie o powierzchni około pięć i pół hektara. Plan w taki sam sposób traktuje obszar dwadzieścia U N łamane na U. Składa się on z kilku różnej wielkości działek, łącznie o powierzchni ponad siedmiu hektarów. W bezpośredniej bliskości promowanej strefy znajduje się obszar sześć U, siedem U, jedenaście U, który pozwala na realizację zabudowy usługowej. Składa się on z kilku działek o niewielkiej wielkości pięćset do osiemset metrów kwadratowych oraz dwóch większych o powierzchni zero przecinek pięćdziesiąt siedem hektara oraz półtora hektara. Łącznie obszar ten ma powierzchnię około dwa przecinek trzy hektara. Niedaleko K E Z O jest również obszar pięć U C, który pozwala na inwestycje w zakresie rozmieszczenia obiektów handlowych o powierzchni sprzedaży powyżej dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Składa się on z kilku działek, łącznie o powierzchni około cztery i pół hektara. Teren ten jest w naszej opinii bardzo ciekawym miejscem na rozwój firm z sektora odnawialnej energii, jak i firm skupionych na działaniach badawczo-rozwojowych, wspieranych przez Unię Europejską w zakresie realizacji badań i ich wdrożenia w życie.
Mam ogromną nadzieję, że zaprezentowane w filmie walory turystyczne, krajoznawcze, a także gospodarcze zachęcą Państwa do inwestowania w rozwój Państwa firmy na terenie naszej pięknej gminy Jabłonna. Serdecznie zapraszam.
Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Zalew Zegrzyński jest partnerstwem terytorialnym zrzeszającym lokalne podmioty z sektorów publicznego, gospodarczego i pozarządowego, w tym mieszkańców działających na rzecz lokalnej społeczności. Celem naszego działania jest inicjowanie i wspieranie bogactwa przyrodniczego naszego obszaru, działań w zakresie rozwoju gospodarczego, turystyki, sportu i rekreacji, wykorzystując dziedzictwo historyczne i kulturowe oraz zasoby obszaru. Biuro Lokalnej Grupy Działania udziela wsparcia przedsiębiorcom w zakresie współpracy z Lokalną Grupą Działania oraz doradztwa, nieodpłatnego doradztwa. Udzielamy też wsparcia ze środków Unii Europejskiej na tworzenie i rozwój przedsiębiorczości. Również zajmujemy się promocją obszaru, aby rozwój tego obszaru, rozwój gospodarczy i społeczny był ożywiony, był dobry.
Powiat Legionowski, zlokalizowany nad Jeziorem Zegrzyńskim, w bezpośrednim sąsiedztwie Warszawy, jest doskonałym miejscem do zamieszkiwania, rekreacji, wypoczynku. Ale również jest to doskonałe miejsce ku temu, aby prowadzić działalność gospodarczą, zarówno w tym wymiarze średnich, jak i małych przedsiębiorstw. Gminy powiatu legionowskiego, jak i powiat legionowski od lat bardzo konsekwentnie wspierają działalność gospodarczą w rozmaitym zakresie i są to działania w zakresie polityki przestrzennej, budowy infrastruktury technicznej, czy też działania, które bardzo daleko wybiegają w przyszłość. Mowa tu o kolei szybkich prędkości, północnej obwodnicy Warszawy, czy też kolei północnego Mazowsza. Wszystko po to, aby tworzyć warunki zarówno do zamieszkiwania, wypoczynku, jak i prowadzenia działalności gospodarczej.
Inicjatorem niniejszego projektu jest Fundacja eBiznes Club, prężnie działająca na terenie powiatu w zakresie wspierania rozwoju przedsiębiorczości. Jesteśmy ekspertem w zakresie pozyskiwania finansowania ze środków zewnętrznych. Pomagamy inwestorom w realizacji ich zamierzeń inwestycyjnych od strony organizacyjnej i finansowej. Pomagamy w budowaniu partnerstw między mieszkańcami, samorządem, organizacjami pozarządowymi a przedsiębiorcami. Naszym celem jest wspieranie zrównoważonego rozwoju regionu z zagwarantowaniem korzyści dla każdej z wymienionych grup interesariuszy. Zapraszamy do współpracy i kontaktu z naszym biurem.